Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku otworzymy sobie dwanaście saszetek z kolekcji Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia dwa. Będę szukał braków do albumu. To są brakujące numery sto dziewięćdziesiąt dziewięć, dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt jeden, dwieście pięćdziesiąt trzy, dwieście sześćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt jeden, dwieście sześćdziesiąt dwa, dwieście siedemdziesiąt cztery, dwieście siedemdziesiąt siedem, dwieście osiemdziesiąt pięć, dwieście osiemdziesiąt siedem i trzysta dwa. Czyli na dobrą sprawę jedenaście kart brakuje do końca tej edycji. Otwieramy dwanaście saszetek, no i miejmy nadzieję, że wpadnie chociaż jedna karta do albumu. Będę tylko prezentował karty specjalne, bo tylko one nas interesują. Magician, Toni Kroos i Ciro Immobile International Star. Czyli tutaj nam nie wpadło nic. Druga saszetka. Głównie karty Power i jedna karta Fans Favorite. Masouras Game Changer, Harry Kane International Star i takie bazóweczki. Tutaj mamy Mvia Magician, o, tego nie kojarzę, dwieście siedemdziesiąt cztery, tak jest. Ta karta brakowała, czyli jedna już jest. Pierwsza karta dzisiaj wpada nam. Lautaro Martinez International Star Argentyna i takie karty bazowe. Kolejna saszetka i tutaj jest Hazard Game Changer i Kovac Fans Favorite z Fehervaru. Takie karty bazowe. Dominator Neres, ale jego chyba mam. trzysta pięć, tak, trzysta dwa mi brakuje. I tutaj Handanovic Fans Favorite Inter. Z bazówek mamy takie karty. Może zabiorę już te karty tutaj na bok, bo jak widzicie, nie mam tutaj za dużo miejsca. Jak już wspomniałem, przeprowadzam się. Wow, mamy rarkę, popatrzcie, Robert Lewandowski na karcie Top Master, więc pięknie, super sprawa. Mamy Roberta. I tutaj Bernardo Silva, Fans Favorite Manchester City. Takie bazówki. Czyli w połowie jesteśmy. Sześć saszetek otworzonych i mamy jedną brakującą. Antoine Griezmann Dominator dwieście dziewięćdziesiąt jeden, jego już mamy. Stepanienko Fans Favorite Szachtar. No i takie karty bazowe jest Messi też.
Tutaj jest Rojo Titan, jego już mam. Alba, Fans Favorite Barcelona. Cztery saszetki nam zostały. No jeszcze jedna karta, byłoby super. Dominator Miller dwieście dziewięćdziesiąt siedem, jego już mamy. Pickford International Star Anglia. Ten już też jest, w ogóle wszystkie karty International już mam. Mamy, moi drodzy, trzy saszetki jeszcze. I wpada powtóreczka Antony Lopeza, Titan. Hazard International Star. No, czyli to są wszystko powtórki. Tutaj mamy Dembele, Game Changer i Mbappe International Star. No i została ostatnia saszetka, więc na razie na ten moment tylko jeden brak dochodzi do albumu. No i to chyba będzie wszystko, bo Courtois już wcześniej go miałem. Titan i Busquets Fans Favorite Barcelona. A więc postaram się tutaj włożyć tą brakującą kartę, chociaż jest malutko miejsca. Mam nadzieję, że mi się kamerka nie przewróci. Czyli to jest dwieście siedemdziesiąt cztery. Mamy tą kartę tutaj. Ok, czyli jeden brak jest. Na ten moment dziesięć brakuje. Tak więc, moi kochani, to wszystko dzisiaj na odcinku. Mam nadzieję, że się podobał. No, chciałbym za niedługo już normalnie zacząć nagrywać, więc też będziecie, myślę, szczęśliwi. Ok, to wszystko. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.